Śniący! Zbudź się!
Cholera, co jest? Witaj, Kalom.
Śniący, posłuchaj. Widzę właśnie wizję. Nie wiem dlaczego, ale nowicjusze cały czas coś piszą.
O czym ty gadasz? Jaka wizja?
Jest to wizja, w której śpisz.
Przecież nie śpię.
No nie wiem, ta wizja lata po całym obozie.
Nie wiem, o czym ty mówisz. Jestem z świątyni, nie śpię.
Przecież widzę, że śpisz.
A gdzie jest ta wizja?
Przecież ci mówię, w obozie na bagnach.
To niemożliwe. Przecież nie odpalałem teraz wizji. Hej, Beliar, posłuchaj. Podobno po obozie lata wizja, jak śpię. Jak to możliwe? O cholera. Nie wyłączyłeś ostatniej wizji.